W sobotę Wilfredo Leon zadebiutuje podczas towarzyskiego meczu z Holandią w Opolu. Jak duże to będzie wydarzenie dla polskiej siatkówki?
No, po pierwsze, po raz pierwszy w reprezentacji Polski zagra siatkarz, który no nie urodził się Polakiem, nie tutaj uczył się tej siatkówki, no więc to jest taki transfer. Jeśli dotyczy to jeszcze Leona, czyli moim zdaniem najlepszego dzisiaj siatkarza świata, to trwa taka troszkę akademicka dyskusja, kto jest tym najlepszym siatkarzem świata, no ale powiedzmy, że w pierwszej trójce najlepszych fachowców w tej dziedzinie jest, moim skromnym zdaniem jest e, numerem jeden. Dla Leona, zresztą rozmawialiśmy z nim ostatnio wielokrotnie. To jest też ogromne wydarzenie. Mi zawsze będzie się przypominał dwa tysiące dziesiąty rok, kiedy to młodziutki, nastoletni Leon, niewiele od niego starszy Leal, Simon Aties, Hierrezuelo zdobywali z reprezentacją Kuby wicemistrzostwo świata. To był finał Mistrzostw Świata dwa tysiące dziesiątego roku, gdzie w finale Kubańczycy przegrali dopiero z Brazylią. Wtedy wydawało się, że rodzi się potęga kubańska, wiemy z przyczyn politycznych, ta reprezentacja szybciutko się rozpadła. No i tak naprawdę po dziewięciu latach, tam wtedy od tego medalu srebrnego, później jeszcze z Kubą zdobywał brązowe medale Ligi Światowej, ale on po latach wraca do reprezentacyjnej gry, no i w barwach e, biało-czerwonych, więc myślę, że to dla niego, e, to myślę, że nawet jest coś ważniejszego niż dla polskiej siatkówki, choć dla polskiej siatkówki to jest rzecz no niebagatelna.
Wartość e, siatkarska Leona jest niepodważalna. Co on wniesie do tego zespołu?
Jakość, przede wszystkim jakość. Ponadto to jest zawodnik, który w zasadzie umie wszystko. Tutaj nawet w naszym studiu kilka tygodni temu powiedział, on daje też na przykład dziś Heynenowi pewne możliwości taktyczne, bo on jest otwarty. Jeśli go Belg ustawi na prawym ataku, na pozycji poprzekątnej rozgrywającym, proszę bardzo, nie będzie to dla niego żadnego problemu, choć myślę, że to będzie nominalnie jednak pozycja ataku z przyjęciem. No ale daje ten wariant. No a co daje? Poza tym facet, który ma kapitalną głowę, który ma kapitalną zagrywkę, no o ataku e, nie wspominając. Ja myślę, że on sobie także i w przyjęciu poradzi. E, no szukaliśmy takiej wielkiej armaty na tym lewym skrzydle. On jeszcze tym bardziej teraz, e, mówiąc nieładnie, będzie przydatny, no bo nie ma Bartka Kurka. Ta kariera Bartka na chwilę się zatrzymała i myślę, że pojawienie się Leona, no gdzieś jednak, choć to będzie inna pozycja, bo to będzie lewe skrzydło, ale daje oddech tej drużynie.
Czy możemy spodziewać się, że trener Heynen rozpocznie z Leonem e, w pierwszej szóstce, czy jednak będzie go wprowadzał dopiero w trakcie meczu?
Za Vitalem Heynenem paru nie nadąża, ja jestem chyba ostatni w tej kolejce, który, którzy nadążają za belgijskim szkoleniowcem, więc nie wiem. Natomiast znając troszeczkę taki e, P R-owy talent e, Heynena, stawiam, że pierwsza szóstka, pierwszy mecz w sobotę, po drugiej stronie Holandia, będzie przy lewej antence stał Leon.